Zapraszamy Was na bajkę. Kiedy byłam jeszcze mała, babcia mi opowiadała, że za górą hen daleko czarodziejski lasek jest, w którym słodka chatenka stoi. Od lat wielu w niej mieszkał borowy dziad. I wilk, i żabka, i dwa zające, i wiele różnych zwierząt. I wszyscy się kochali i sobie pomagali. Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie, a ja wszystkim wam powiadam. Takie jest miejsce jest na świecie, a teraz o tym posłuchajcie.
Pewnego chłodnego poranka borowy dziad postanowił wybrać się do lasu po chrust. Gdy tylko zniknął za drzewami, do chatki wskoczyły myszki. Cała rodzina szarotków. Rozejrzały się po przytulnym, ciepłym kątku i pisnęły. Pomieszkamy tu przez jakiś czas, póki wciąż zimno na dworze. Szarotka zasłoniła wejście szmatką, usiadła na tobołku i zaczęła robić ciepły szal na drutach z resztek wełny. Cieszyła się, że taki przytulny domek znalazła. W tym czasie jej mąż Szarotek zajął się grą na bałałajce. Ale długo tak same nie posiedziały. Hop, hop, rozległo się tuż obok. A kuku, mieszka tu kto? Czy wolna ta chatynka? Znajdzie się tutaj trochę miejsca dla nas? Kto tu mieszka? Mieszka tu cała rodzina Szarotków, a ty kto?
Ja żaba Rechotka, wspólnie pomieszkamy razem.
Ano wejdź, zgodziły się ochoczo myszki i zamieszkali we piątkę. Ciepło im było i wygodnie, bo zawsze jak się mieszka w piątkę, to jedno pomoże, drugie doradzi, a jak jedno zapomni, to drugie będzie pamiętać. Godzina nie upłynęła, jak znowu ktoś wetknął swój ciekawski nosek w okienko. Był to zając Kiceńko z żoną i z synkiem. Powitać, powitać, a wolno zapytać, kto tam mieszka w tym słodkim domeczku? Myszka i żabka, a wy coście za jedni? Zając Kiceńko z rodziną, możemy wejść? Myszka i żabka popatrzyły na siebie, pokiwały głowami. Wchodźcie już, tylko się nie rozpychajcie. Zamieszkali więc razem.
Myszka robi na drutach, żabka herbatkę podaje, a zające opowiadają, co im się w podróży przez las przytrafiło. Miło czas upływa, w ósemkę też przyjemnie mieszkać. Nagle skrop, skrop, hyc, hyc, ktoś się kręci wokół. To lisica rudeńko, ogonem zamiata, przez okienko zagląda, chustę w kwiaty na głowie poprawia, obcasikami przytupuje. Jest tam kto w piernikowej chacie? Żwawo, mówcie. Mieszka nas tu ośmioro, a kto pyta i kto się podkrada? Pytają zwierzaki. To ja, lisica Rudeńko. Ciepłe macie schronienie, w lesie zimno, wpuśćcie mnie. Ogrzeję się trochę, a puszystym ogonem mogę wam całą izbę pozamiatać. Dobrze już, dobrze, wchodź, tylko się nie kręć, bo nam się ciasno robi. Wskoczyła lisica Rudeńko do środka, omiotła całą izbę i zwinęła się w kłębek. Mieszkają już w dziewiątkę. Żabka wody do samowara nalewa, szklanki rozstawia, a zające grają na bałałajce. A lisica, lisica klaszcze do rytmu. Ciepło im było i dobrze ze sobą, ale ciasno trochę. Mieszkali tak do wieczora, ale co to? Ktoś tam tupie na zewnątrz, dyszy ciężko, wielkim nosem w okno puka, powarkuje, ogonem wywija, wreszcie się odzywa. A kto tu mieszka? A kto pyta? To tylko ja, wilk pazurzasty, zimno mi na dworze, a tu widzę herbatę sobie parzycie. W cieple siedzicie, wpuśćcie mnie do towarzystwa.
Do wieczora jeszcze do chatki przybiegli wiewiórka i jeż. Popatrzyły po sobie zwierzaki, jakże ich zmieścić, ale skoro tacy zmarznięci, niech wchodzą. Niestety robi się coraz chłodniej, wprawdzie wiosna już, ale zima powoli odchodzi. Wpychały się więc zwierzaki, pchały się, pchały, piszczały, na koniec wszyscy się jakoś pomieścili. Teraz naprawdę było już w środku ciasno. Myszka spała na lisim ogonie, żabka przykryła się zajęczymi uszami, zając oparł się o plecy lisicy, a ona przytuliła się do wilka. O herbacie mowy już nie było, bo miejsca zabrakło na samowar, ale za to ciepło im było, jak na piecu chlebowym. Tylko oczy zamykać i łapać pod powieki pierwsze sny. Jeszcze nie zdążyli zabrać, zasnąć, a już zerwali się na równe nogi. Coś wielkiego, ciężkiego chrumka, parska, ryje, chrapie, chatką całą trzęsie. Co takiego? Wieczór już późny, straszy coś w tym lesie, czy jak?
Chrum, chrum, mieszka tu kto? Przedstawić mi się zaraz, pókim dobry. A kto pyta i czego chce? Chrum, chrum, to ja, dzik szablasty. Zgubiłem drogę, zimno coraz bardziej. Nie chce mi się po nocy szukać, gdzie mój dom. Zwierzęta się zastanawiały. Wszyscy chcą tu mieszkać, wszyscy o nocleg proszą, ale czy się zmieszczą? Ale jak tu dzika zostawić, kiedy domu znaleźć nie może? Posuńcie się, zwierzaki, przytulmy się do siebie ciaśniej. Gotowi? Chodź, dziku.
Chrząka, dzik, chrumka, kwiczy i stęka. Chatka w posadach trzeszczy, zwierzaki piszczą, hałasy jak na targu. Wreszcie dzik wygramolił się do środka, ale tu ciasno, jakoś poukładali się obok siebie i spali tak do rana.
Ale tuż o świcie, jeszcze nim słońce wyjrzało zza najgrubszego dębu, do chatki zbliżył się kudłaty i brzuchaty kosmacz. Wącha, ogląda, nosem porusza, oczami mruga. Niedźwiedź bury brzuch, bo to on był we własnej osobie. Stanął na tylnych łapach i gromko ryknął. A kto tu siedzi w środku? Kto tu mieszka? Ocknęły się zwierzęta, strach je zjadł. Nie wiedzą, kto tam tak strasznie krzyczy, suche gałęzie łamie, o drzewa się ociera. A ty kto jesteś? Czemu nam nie dajesz spać?
Jestem Bury Brzuch.
Skoro wszyscy się grzejecie przy kominku, to ja też chcę, powiedział niedźwiedź. I nie czekając na to, co postanowią zwierzaki, zaczął wpychać do środka najpierw swój wielki nos, a potem głowę. Niedźwiedziu, przestań, to na nic, nie zmieścisz się, krzyczą zwierzęta. Ale na próżno, niedźwiedź wpycha się dalej, jak gdyby nigdy nic. Tymczasem wracał ścieżką dziad Borowy. Na plecach miał dwie wiązki chrustu, a nos cały mu się z zimna zaczerwienił. Zagniewany był na siebie, jak ja mogłem bez rękawic w takie zimno się wybrać. Naraz zobaczył wielki niedźwiedzi zad, który wystawał z drzwi jego domu. Zwierz sapał, parskał gniewnie, próbując wepchać się do środka. A cóż to w moim domu się wyrabia? Przerażone zwierzęta zaczęły jedno przez drugie się tłumaczyć, że zmarzły w lesie, że chciały się ogrzać troszeczkę, że już dłużej nie zostaną, że już wychodzą. A dziad nie mógł się nadziwić, ile jego mały domek gości pomieścił. Podrapał się po brodzie i rzekł: samotnie tu przez lata żyłem, może uda nam się teraz jakoś razem zamieszkać.
I wtedy stał się prawdziwy leśny cud, bo mała piernikowa chatka zmieniła się w ogromny leśny dwór, w którym zamieszkały wszystkie zwierzęta i leśny dziad. I nawet niedźwiedź się zmieścił i mieszkają tak do dzisiaj, tylko nikt nie wie, który to las, za którą to górą i w którym to kraju.